Cześć, tu Fanka Kitty Belli, a dzisiaj nagrywamy rodzinkę Toca Boca. Ogólnie przedstawię wam rodzinkę moją. To jest tata ogólnie, to jest mama, a to jest Maja, najmłodsza córka. To jest Lila, najstarsza. I to jest taka średnia córka, ona się nazywa Julka. No i ogólnie to pokażę wam ten dom. To wygląda tak. Tak, tutaj basen. Potem wam pokażę pierwsze piętro. Ale zaraz zaczynamy to wszystko, tylko ich. Dobra, my zaczynamy. O nie, muszę iść do szkoły, bardzo nie chcę. Jeszcze trochę pośpię. Muszę obudzić dziewczynki, znając życie jeszcze śpią. No, ja jeszcze śpię. Dobra. Ty już wstałaś? Śpi. Wstajemy, wstawaj. No mamo, jeszcze chwila. No wstawaj. No dobra. Czekaj, kupię ci plecak. Nie, kupię ci plecak przez internet, tak? Podobno jest ekspresowa dostawa. Wam kupię. <coughs> Kupiłam wam plecak. <coughs> Ten jest dla ciebie, a ten dla ciebie. Okej. Idź do szkoły. Ale śniadanie? No to siadaj przy stole, zaraz będzie. Nie mamy stołu. No bo to jest nowy dom i nie mamy. To czekaj, czekaj tu. <coughs> Wstawaj. Przecież masz dzwonek, telefon. Tobie musimy kupić w sklepie telefon nowy, bo się popsuł. Wstawaj. No dobra. Dobra, chodźcie dziewczyny, zaprowadzę was do szkoły. A śniadanie zjecie w szkole. Albo same idźcie do szkoły, już jesteście duże. <coughs> No dobra. Więc chodźmy do szkoły. Nie lubię obiadów w szkole, czy tam śniadań. <coughs> Ja też. Będziemy musiały zjeść. No.
Gdzie nasza szafka? Nie wiem. Bo my jesteśmy nowe w tej szkole, to skąd mamy wiedzieć? Jak wyłącza się tą piosenkę? Dobra. Muszę poszukać. To jest... Nie, to moja, to moja. Dobra. No nie, ale ja chciałam poczęścić. <coughs> To będzie twoja. No dobra. <coughs> No, chodźmy. <coughs> Dobra. To... <coughs> Ogólnie to jesteśmy nowe. <coughs> No i... Dobra, nieważne, idziemy stąd, idziemy. Co ty robisz? Nic. <coughs> Dobra. Hej, jesteśmy nowe. Okej. Po co każdemu mówisz, że jesteśmy nowe? Nie wiem. Dzień dobry. Dzień dobry. To ja tu będę. Dobra, musimy iść na lekcję. No już idziemy. No dobra. Tuk, tuk, tuk. Dobra, jesteśmy. Nie siadacie obok siebie, bo gadacie. Ty siadasz tu, ty tu. Ty tu jednak. No dobra. <coughs> Kto chce iść do tablicy? Może Lila? Ja? Przecież może lepiej najmłodsza z klasy, czyli Julka. No dobrze, ale w sumie Julka jest najmłodsza, więc Lila. Ugh. No dobra, dam to odpowiedź 5. Co? Co? Co nie? To 4. Takie proste zadanie? A ty źle? Ty źle? Takie proste zadanie? Do dyrektory. Do dyrektora. Ale za to się nie idzie do dyrektora, proszę pana. Ale to moja klasa. O nie. Moja siostra ma kłopoty. Nie można się przesiadać w ciągu lekcji. No, aha. Ty też chcesz do dyrektora, Julka? Zdenerwowałem się. <coughs> Teraz ty, Jula. O nie. Teraz będziesz miała trudniejsze. O. No, odpowiesz dobrze? Postaram się. Do jakiej wy klasy dzieci chodzicie, że tak nie umiecie tej matematyki? Dobrze! Jeho!
Super! Koniec lekcji. <coughs> Okej. Jak było u dyrektora? No, to była dyrektorka i powiedziała, że dostałam jedynkę. Aha, nawet to nie było żadne zadanie, tylko pytanie. No nie wiem właśnie. Nie wiem, może to sprawdzian, może my w takim czymś przyszliśmy, że akurat sprawdzian. Może sprawdziany tak nawet nie wyglądają, racja. Dobra. Dobra, kochani, kończymy ten filmik. Jak chcecie więcej rodzinki Toca Boca, to zostawiajcie lajki. Pa!